Chodzi, żebyś nie włączył czegoś, nie wiem, czego nie możesz. Byś walczysz z diabłem.
Kurde, ja mam piosenkę.
No to, to siek.
Masz połączony ze mną komputer, więc powinieneś słyszeć.
Nie, dźwięku nie słyszę. Osiek nie ma dźwięku od ciebie. Żadnego.
Nie wiem dlaczego, bo może ty nie masz voice metera odpalonego?
Mam. Mam.
To nie wiem. Ja wszystko słyszę. Mam voice metera? Proszę.
No i teraz jest jakiś dźwięk.
No tak, tylko że siedzę w pani.
Gdyż nie możesz się pamięć.
Czemu
Na czemu siedzę?
ode mnie? Znowu! To
Biały.
Aha, bo to nie... Mogę nasękać.
Znaleziono grę.
Znaleziono grę. Abyss. Ulubiona, Boże, mapa. Siema, Ben jest dobry.
Nie lubię tej mapy. Lubię tej...
Tak. Goldzik i silverki. Nie graliśmy znów sporo czasu. Przez remont. I tak cały czas nam utrudniają wbijanie rangi. Tak to już na pewno byłby ten. Yy... Radiant. Wszystko wida remont.
O Jezu.
Tu nie ma mamy.
Mama jest na dole.
Ja niedawno w tą grę nie grałem. No ale dalej wiem, jak się gra w każdą.
Dobra. Jest za kulka. Please.
Nie, yy, X zero nie mamy bana na T T, ale nie mamy...
Ale się wszystko wkleja.
Nie mam swojej kamery, do, więc nie mogę robić tam streama. No muszę swoją kamerę dopiero ogarnąć. A jakoś cały czas nie mogę z żoną... O kurde, czekajcie, mam coś kliknąć. A, X D. To się dogadałem z, z tym, z teammate'em. A cały czas jakoś nie mogę się zdecydować na którą kamerę.
Nic się przede mną nie ukryje. Bez wyjątku.
Znaczy i dogadać tego z żoną. No, trzeba kupić nową.
Jej. I, i,
Sky, lubię poranne przebieżki, ale poranek jest po wschodzie słońca. Żadnych pobudek o czwartej nad ranem, wariatko. Ruchy, ruchy!
Bronkę nagramy, elo. No, trzymaj się, pewnie jest dobry. Fajnie, że na chwilę wpadłeś.
i, U. No, mikrofonie.
Pig.
O.
A co ty tam się z mikrofonem szarpiesz?
Hi guys.
No mikrofon nie chce blisko się odsunąć.
To ma być tam.
Może się cię boi.
To ma być tu.
Czemu?
No krzyczysz.
Krzyczę.
U mnie idą.
Tato, no kurczę, no!
Ach. Ustrzeliłem jednego, o co ci chodzi?
No ale żadnego, którego obiłam.
Spike leży na A.
Czemu ty nie dobiłaś tego, którego biłaś?
Dwóch było pode mną. Dwóch było pode mną.
Tosiek oczywiście safe. No to, to grasz Tosiek sam.
Pod tobą.
Niestety Tosiek na saferze.
Spike podłożony.
Głupiec.
Klikniesz prawy przycisk, to...
Został jeden wróg.
Do piachu.
I ona siedemdziesiąt osiem. Reyna była też... Mi.
No.
O kurde, ja już nie wiedziałem, gdzie ona jest.
Ograła.
No i...
Do, tre- do trzech policzyła.
Spokojnie.
Aha.
Przywyknie.
Co jest? No jaka?
Ktoś wyszedł.
To się robi.
Omen był awk.
No nawet killa nie